Zastanawiałeś się, jak zacząć grać w gry RPG? To nie jest takie trudne. Po pierwsze, zbierz ekipę. Teoretycznie do gry wystarczą dwie osoby, ale mi zawsze najlepiej grało się w układzie mistrz gry plus czterech graczy. Następnie, jak już masz zgraną ekipę do gry, wybierzcie system. Ma to być horror, sci-fi, może coś z fantasy, a może coś bardziej swojskiego? Dobra, jak już mamy wybrany system, to trzeba zaopatrzyć się w kostki. Najlepiej, żeby każdy miał swój zestaw kostek, które można kupić w prawie każdym dobrym sklepie hobbystycznym albo przez internet. Jak macie już kostki, pomyślcie o przygodzie. Taką można kupić albo napisać samemu, jeżeli wasz mistrz gry jest dość utalentowany. A jeżeli w ogóle dopiero co zaczynacie, to dobrze jest zorientować się, czy do waszego systemu dostępne są startery. Takie paki zawierają już wszystko, od przygody po kostki. Kiedy macie już kompletny taki zestaw, wystarczy się dobrze bawić. To naprawdę nie jest trudne, a daje masę, masę frajdy.